Słuchajcie, medale, puchary dziś nie są istotniejsze. Część z was wygra wszystko, część z was przegra wszystko. Jest to mało istotne. Macie się dzisiaj, najważniejsze jest to, żebyście się dobrze bawili.
Rekord frekwencji ponad czterysta osób. Wystartowało dwadzieścia cztery kluby z północnej części Polski. Jesteśmy mega zadowoleni i liczymy na wygraną w klasyfikacji drużynowej.
Poziom zawodów, jeśli chodzi o zawodników, bardzo na plus. Dobre walki stoczone, dużo walk stoczonych, więc jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo dobra robota ze strony Judo Dragon.
Mamy wspaniały klub, wspaniale zaangażowanych rodziców, wolontariuszy, starszych zawodników, trenerów. Więc dla nas zorganizowanie tego turnieju to jest przyjemność. Chcemy to tworzyć, chcemy to rozwijać, chcemy, żeby nasze dzieci rozwijały się też z tym turniejem.
Warto jest przyjeżdżać, dlatego że jest to bardzo dobry turniej, różne kategorie wiekowe dzieci, prawie każde dziecko dostaje medal, no i sędziowanie, sędziowanie na najwyższym poziomie, ponieważ sędziują tutaj związkowi sędziowie, a nawet międzynarodowi.
Widać, że wszyscy ze sobą bardzo dobrze współpracują.
Bardzo fajnie organizacyjnie to wychodzi, wszystko z planem.
Organizatorzy mają to do siebie, że wprowadzają pewne nowinki, między innymi elektroniczne.
Wszystko jest informatycznie spięte Judo Mobilem. Każdy rodzic, każdy zawodnik, a nawet babcie, dziadkowie w domu, u nas na przykład w Elblągu albo gdziekolwiek indziej, widzą, gdzie ich dziecko, wnuczek walczy, gdzie jest, w którym momencie, czy to finał, półfinał, jak sobie radzi.
Nasi zawodnicy tutaj naprawdę dobrze sobie radzą. Jest to super trening dla dzieci. Rzutuje to na cały sezon, bo są to jedne z pierwszych zawodów w tym okresie.